No dokładnie.
Także to jest dla mnie błogosławieństwo, to jest wiedza, którą no nie miałam pojęcia.
Mhm. Tak, o to chodzi, żeby nas było coraz więcej, żebyśmy coraz większą byli taką rodziną świetlistą i w swoich środowiskach rzeczywiście rozświetlali te nasze środowiska, wyprowadzali z lęku, uspokajali, wprowadzali energię radości życia, takiej przyjemności życia, spokojnego doświadczania.
Mhm. No, to robota rok. No to jest.
Dobrze, to teraz tutaj taki wstęp Wam dam najpierw, a później będziemy sobie mówić o tych rzeczach, tak żebyśmy wiedzieli, po co my to robimy i do czego tak naprawdę zmierzamy, jaki mamy mieć skutek tej deklaracji, nie samego już tylko ogłoszenia, ale jaki ma być tego efekt tak w życiu codziennym, jaki to ma sens. Wszyscy wiemy, jak to jest żyć pod pręgierzem niewoli, będąc przymuszanym do pracy, do działania, do tego, co robimy, egzystując w świecie pełnym obowiązków, zakazów, nakazów. To wiemy wszyscy i tak żyjemy. I to owe zniewolenie jest na tyle silne, tak głęboko zakorzenione w nas, iż wydaje nam się czymś zwyczajnym i normalnym. I nawet nie przyjdzie nam do głowy, że nasze życie mogłoby wyglądać zupełnie inaczej. A jeśli już, co niektórym z nas zdarza się wiedzieć czy przeczuwać, że coś z tym naszym życiem jest nie tak, że moglibyśmy, że jest możliwym i realnym to życie zmienić, okazuje się to bardzo trudnym zadaniem. Często wręcz niemożliwym, na co dowodem jest fakt, iż tylko pojedynczym, mówi się wybranym, bardzo silnym jednostkom udaje się spod tego pręgierza niewolnictwa wyswobodzić. Z racji tego, że w przeważającym stopniu taka właśnie rzeczywistość dzieje się z powodu naszej niewiedzy, chcę poprzez to spotkanie powiedzieć, dać tę wiedzę, co my możemy zrobić, aby uwolnić się od wszelkich zobowiązań i przymusów, od tego wszystkiego, co nas zniewala, uzależnia, czyniąc ofiarami już od bardzo dawna temu, kiedy to jeszcze przodkowie nasi życie w taki sposób uznali za coś zupełnie zwyczajnego. Dlatego też i my, żyjący dziś, przyjmując przekazywane z pokolenia na pokolenie owe wzorce, również uznaliśmy życie w roli niewolniczej ofiary, pozostawającej w niewiedzy i braku działania, za coś, co zawsze było, jest i dalej ma takim pozostać. Niewiedza i brak działania to główne czynniki naszego zniewolenia. I teraz tak, wiedzę dostaniemy, ale potrzebujemy, przyjmując wiedzę, mieć świadomość, że wiedza to nie wszystko. Doświadczając w życiu niejednokrotnie, że wiele rzeczy wiemy, jak zrobić, umiemy, rozumiemy, o co chodzi, dowiadujemy się, jak robią to inni, ale z samą praktyką, z samym działaniem i zrobieniem tego u siebie, dla siebie jest już gorzej.
I tu przede wszystkim trzeba mieć świadomość, że jeśli już mamy jakąś wiedzę, to my mamy ją po to, aby korzystając z niej podjąć działanie. Okazuje się, że sama wiedza, zamiary, pomysły, które oczywiście są ważne, bardzo wartościowe, ale niestety nie wystarczają, aby dokonać jakiejkolwiek zmiany na planie fizycznym. Jeżeli poprzestaniemy tylko na zamiarach, nie dając im energii działania, to w świecie materii nic się nie zadzieje, a więc nie zadzieje się nic w naszym życiu, w naszym jestestwie. Aby zaś podjąć działanie, potrzebujemy własnej osobistej decyzji, że w to działanie wchodzimy i robimy, że chcemy to działanie prowadzić. Najpierw więc wiedza, potem decyzja, a następnie deklaracja, że podejmujemy działanie. W kwestii zmiany życia i doświadczania naszego, naszych bliskich, naszej rodziny, naszych dzieci, a także przyszłych pokoleń, które przyjdą żyć tu na ziemię po nas, po naszym tu teraz wcieleniu. Dlatego to, co będziemy robili, działali, wpłynie nie tylko na nas i nie tylko nas wyswobodzi z niewoli ograniczającego nas systemu, ale też wyswobodzi, uwolni nasze dzieci, wnuki i przyszłe pokolenia. Pamiętajmy, że kiedy my, każdy dla siebie, podnosimy swoją świadomość, kiedy wzrastamy w swojej świadomości, to również uzdrawiamy nasze rodziny, nasze środowiska, miejsca do mieszkania, do życia, miejsca pracy, nauki. Podnosząc swoją świadomość, podnosimy świadomość zbiorową, świadomość naszego społeczeństwa, państwa, kontynentu, świata. Podnosimy świadomość całej naszej planety, bo z nią jesteśmy w niewidzialny sposób połączeni. Ale żeby tak się zadziało, żeby cokolwiek się zmieniło, potrzebujemy, jak już powiedziałam, najpierw decyzji, potem idącej za nią deklaracji zmiany, czyli opowiedzenia się za tym, czego chcę, w którą stronę idę, w którym kierunku zmierzam i zgodnego z tym konsekwentnego działania. Niby proste, wykonalne, a jednak czegoś zabrakło kiedyś naszym przodkom, czegoś brakuje nam dzisiaj, skoro przez tyle pokoleń nie możemy wydostać się spod ciemierzącego nas pręgierza zniewolenia. Jak myślicie, czego jest to brak, że nasze uwolnienie od systemu, pod który podlegamy i który kształtuje nasze życie, staje się niemożliwe? Czego kiedyś naszym przodkom, a dzisiaj nam brakuje? Jak myślicie, żeby się uwolnić?
Odwagi. Dla mnie też odwagi. To jest potężny lęk i tylko trzeba odwagi przeciw niemu.
Mhm. Dokładnie. Wewnętrznej mocy. Mhm. Poczucia własnej mocy, z której bierze się odwaga.
Odwagi.
Mhm. Poczucia własnej mocy, które daje nam wewnętrzna pewność siebie. Mówię tu o tej zdrowej pewności siebie, nie tej z poziomu ego, nie z poziomu dumy, pychy, tylko pewności siebie z poziomu serca, pod tytułem wiem, czego chcę, wiem, kim jestem, po co tu jestem i dokąd zmierzam.
Idąc dalej, taka postawa i działanie z jej poziomu świadomości wiąże się z wzięciem na siebie odpowiedzialności, wiąże się z odwagą stanowienia o sobie i wzięciem odpowiedzialności za siebie i swoje doświadczenia. Zobaczcie, my całe nasze doświadczanie, nasze życie, jego standard, wszystko to, co przeżywamy, co mamy, na jakim poziomie żyjemy, uzależniamy od innych. Uzależniamy od sytuacji naszego kraju, na przestrzeni Europy czy świata. Uzależniamy od rządu, od partii, która w danym czasie wygrała wybory. Uzależniamy od religii, od dogmatów danego wyznania, do którego przynależymy. Uzależniamy od skończonej szkoły, studiów, wykształcenia, tytułu, od wyuczonego czy wykonywanego zawodu, od funkcji społecznej, jaką pełnimy. Całe nasze życie i przyjemność jego doświadczania uzależniamy od systemu bankowości, od zdolności kredytowej, od tego, na ile możemy się zapożyczyć na niby własne wykształcenia, domy, mieszkania, auta, podróże i wszystkie nasze spełniające się marzenia. Dalej patrząc, zobaczmy, czyż całe nasze życie i jego komfort nie są uzależnione od medycyny konwencjonalnej, kiedy to nasze zdrowie, nasze samopoczucie oddajemy w ręce lekarzy, profesorów, doktorów, chirurgów, opieki medycznej, nie wiedząc z jakiego to powodu i dlaczego to służba zdrowia ma być odpowiedzialna za to, jak się czujemy, gdzie nas boli, co nam dokucza, czy nasze ciało jest sprawne, czy prawidłowo funkcjonują nasze organy, aż po to, że to ona ma zadbać, aby nasze samopoczucie było lekkie, miłe i przyjemne. Kiedy przychodzi choroba, kiedy położy nas do łóżka, to pierwsze co robimy, zwracamy się o pomoc do instytucji służby zdrowia. Tak jakby to była ich sprawa, czy sprawa kogokolwiek innego niż moja, że ja się potocznie mówiąc źle czuję. Kiedy zafunduję sobie wypadek, to co ja uważam? Roszcząc pretensje i obwiniając sprawcę, a tym samym pociągając go do odpowiedzialności za moje życie i zdrowie, egzekwuję odszkodowanie za to, co sam sobie zrobiłem, co wykreowałem, bo przecież wszystkie wypadki powodujemy tak naprawdę na własne życzenie. Kiedy na skutek danego wypadku zdarzenia pozostajemy inwalidami przykutymi do łóżka czy poruszającymi się na wózku z powodu kalectwa, paraliżu, masę zażaleń własnych i naszej rodziny kierujemy znaną nam instancję, uznając, że lekarze czy sanitariusze zaniedbali nas, nie pomagając nam, nie zajmując się nami odpowiednio czy na czas.
Jak często odejście naszych bliskich wiążemy z tym, że nie pomogła im medycyna, bo za późno przyjechało pogotowie, albo nie przyjechało w ogóle, bo nie zrobili operacji, albo operacja się nie udała, bo nie wykryli choroby, którą osoba miała w sobie, jak się okazuje od lat, ale nikt, żaden lekarz, choć było ich tylu, nigdy jej nie zdiagnozował. Podobnie, <clears throat> patrzcie, nie mogę mówić aż.
Ale masz wodę z miodem.
Chyba medycynie to się nie bardzo podoba i mnie tu zaatakowali moje struny głosowe. Podobnie rzecz się ma z poczuciem bezpieczeństwa każdego z nas, które to oddaliśmy w ręce odpowiednich służb państwowych pod tytułem Straży Miejskiej, Policji, Straży Pożarnej czy Wojska. Kiedy jesteśmy krzywdzeni, kiedy drugi człowiek jest dla nas zagrożeniem, co robimy? Wzywamy na pomoc, na ratunek policję. Żona pobita przez męża idzie na posterunek w celu zrobienia obdukcji, założenia sprawy i wymierzenia kary, czyniąc tym samym owe organy odpowiedzialnymi za swoje poczucie bezpieczeństwa i przyjemność życia w zdrowiu i spokoju. Przykładów na zwolnienie samych siebie z odpowiedzialności za swoją kreację i oddanie jej w ręce odpowiednich przeznaczonych do tego służb czy organów, instytucji można by mnożyć bez końca. Całe nasze jestestwo, nasze życie, które jak popatrzymy trudno w ogóle nazwać życiem, raczej jest ono smutną egzystencją, polegającą na męce, cierpieniu, mordowaniu się, skazaniu na karę, wygląda jak wygląda, właśnie z powodu tego, że nie potrafimy wziąć za nie, za swoje doświadczanie, za swoje działanie odpowiedzialności na siebie, przerzucając ją na innych, winiąc innych za to, jak my się w tym swoim życiu i ze swoim życiem mamy. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że wzięcie odpowiedzialności na siebie potrzebuje przytomności. Wymaga od nas trochę większej świadomości, z której z kolei zwalnia nas życie w niewolnictwie i pod przymusem, życie, które inni nam fundują, zarządzając nim i zawiadując. No i tutaj tą nieprzytomność daje nam co? Alkohol, nikotyna, różnego rodzaju używki, nawet kawa, czarna herbata, komputer też pod tytułem uzależnienia, czy nawet przynależność do religii, ci, którzy praktykują też różne substancje, tak, takie uzależniające, ale też i bycie w pewnych środowiskach, w pewnych ugrupowaniach. Kiedy my jesteśmy nawet uzależnieni od jakiegoś towarzystwa, czy od jakiejś grupy, czy od jakiejś społeczności, to też daje taką nieprzytomność, bo ja też wtedy nie jestem przy sobie, tylko jestem w jakiejś świadomości tej grupy, grupowej, zbiorowej, więc nie jestem do końca sobą takim intuicyjnym sam w sobie, tak? Nie jestem indywidualnym.
Na początek powiem, bo może nawet nie wiemy i mocno się zdziwimy na wieść, iż jesteśmy tu postrzegani i traktowani jako istoty martwe. Tak dla systemu, w którym egzystujemy, my nie żyjemy. Zatem, aby zacząć działać w celu wyjścia z niewoli, potrzebujemy się ożywić. A zrobimy to dając informację, że stajemy się żywi, najpierw sobie samym po to, aby mieć tego świadomość, po czym dając informację, że jesteśmy istotami ożywionymi, żywymi dla systemu, pod który podlegamy, dla którego pracujemy i służymy, po czym dopiero możemy przejść do działania w celu manifestowania się jako żywa, wolna istota. Bo tylko żywa istota, istota, która jest w żywej energii, może dokonać jakiejś zmiany, może uwolnić się od niewolnictwa, w którym jest, może odejść od czegoś, w czym często z powodu nawet nie własnej, ale dawnych, dawnych swoich przodków, niewiedzy i ich wolnej woli zupełnie nieświadomie tkwi. I teraz co też takiego mamy sobie uświadomić? Tak jak już wspomniałam, na początek potrzebujemy wiedzieć, że egzystujemy tu jako martwe, zaprogramowane w daną strukturę istoty, którym odebrane zostały wszystkie prawa dotyczące wolnego człowieka, jego dostępu do zasobów naturalnych, a także możliwości korzystania z galaktycznych praw, będące nietykalną podstawą egzystencji każdej istoty. Nie tylko z tych wartości nie korzystamy, ale nawet nie wiemy, że takie są i że są one nam odebrane. Inną bardzo ważną rzeczą, utajnioną i ukrytą jest fakt, że już od samych naszych narodzin podlegamy prawu morskiemu, co znaczy, że nasza tu na ziemi egzystencja zadziewa się według zasad, ustaleń i postanowień tegoż właśnie prawa. I teraz, aby rzeczywistość naszą zmienić, aby zacząć żyć i być postrzeganym, jak również traktowanym jako istota żywa, samostanowiąca o sobie, niezależna i wolna, potrzebujemy złożyć taką deklarację. Potrzebujemy zadeklarować się, czyli opowiedzieć, że tak jest, że taka jest nasza wola i że tego sobie życzymy. Co to znaczy opowiedzieć się? Co to znaczy złożyć deklarację i owej deklaracji efektów doświadczać, bo o to chodzi. Bo złożyć deklarację, opowiedzieć się to jedno, zaś doświadczać efektów tego, że tak jest, że owa deklaracja działa w moim życiu, to co innego. I tu teraz powiem, zaproponuję coś innego niż moi poprzednicy, owe deklaracje w celu opowiedzenia się składający, robiący to inaczej, aniżeli mi zostało to pokazane, przedstawione, inaczej aniżeli ja to widzę, czuję i chcę tutaj Wam zaproponować.
I tak, kiedy poznawałam ten temat, przyszło do mnie, że nie chodzi tu o to, aby wypełniać jakiekolwiek dokumenty, sporządzać druki, które są typową formą przypisaną działalności firm, korporacji, instytucji, od których mamy odchodzić, które trzeba komuś okazywać, gdzieś w urzędach jakichś zostawiać, czy nawet z czym spotkałam się, udawać się do wyższych instancji po to, aby takie deklaracje składać. Bo tu spotkałam się nawet z tym, że osoby jeżdżą do Watykanu i tam to robią. Według mojej wiedzy tego typu zabiegi są zupełnie niepotrzebne, ponieważ większe znaczenie ma nie fizyczna forma, ale energetyczne jej złożenie, co znaczy zadeklarowanie się i opowiedzenie przed samym sobą, jaką mamy świadomość swojego życia i doświadczania jako człowieka żyjącego na ziemi, obwieszczenia jej światu, a potem, co za tym idzie, działania zgodnego z tym, co zadeklarowaliśmy, a więc dążenia do tego, aby rzeczywiście efektów w życiu codziennym owej deklaracji doświadczać. Deklarując energetycznie swoją wolność i suwerenność, wysyłamy światu, a więc i systemowi, informację, że zmiany dokonaliśmy. Tu owa suwerenność, niezależność, władza jest nie w sensie jak w dawnym znaczeniu panowania, sprawowania niezależnej władzy nad innymi, bycia ponad innymi, nam podległymi, jaką miał król, monarcha, papież, ale niezależność, władza każdego z nas względem siebie samego. I tu jest to bardzo ważne, tak, żeby nie być ponad innymi, tylko niezależnym, samostanowiącym, takim władczym dla samego siebie, względem samego siebie, nie względem panowania nad innymi. W świecie energii wszystko dzieje się za sprawą myśli, która jest twórcza. Dlatego tak ważne są myśli, bo w zależności od tego, co i jak myślimy, czyli jakiej myśli dajemy uwagę, zasilając ją swoją energią, to właśnie to i tak się w naszym życiu dzieje. W naszych umysłach mamy zainstalowany tak zwany mechanizm aktywacji, który sprawia, że manifestujemy wszystkie nasze pomysły, zamiary, wyobrażenia, wierzenia, czyli to, co mamy w swojej głowie, to się materializuje na planie fizycznym. Myśl staje się słowem, czynem, aż przybiera formę realizacji w materii. I teraz, skoro tak jest, skoro tak działa energia, zapytajmy siebie sami, co może przynieść, co może nam dać składanie deklaracji w formie druków u kontrahentów nawet choćby najwyższej instancji, kiedy sami w swojej głowie nic nie zmienimy, kiedy będziemy myśleć po staremu, pozostając dalej w starych programach, przekonaniach i wzorcach, trzymających nas w sidłach owego niewolnictwa i posłuszeństwa podlegającym prawom systemu, jaki nami rządzi. I to tyle wstępu. Teraz powiemy sobie o prawach naturalnych.